Wiecie, czasem los szykuje takie niespodzianki, że potem przez całe życie zastanawiasz się, jak to wszystko się tak ułożyło. I ja do dziś pamiętam ten ponury październikowy dzień, gdy wracałam z targu z sąsiedniej wsi. Wtedy autobusy jeździły raz na 100 lat i musiałam iść piechotą, przeklinając w duchu dziurawą drogę i ciężkie torby z ziemniakami. W moich 42 latach żyłam sama, jeśli nie liczyć rudego kota Barsiuka, który szczerze mówiąc, bardziej przypominał małą poduszkę z bezczelną mordką. Po rozwodzie jakoś nie ułożyło mi się ani z życiem osobistym, ani z dziećmi, pracowałam w wiejskiej bibliotece, wieczorami dziergałam skarpety i oglądałam seriale. Ogólnie rzecz biorąc, zwyczajne życie zwyczajnej wiejskiej kobiety. Właśnie zastanawiałam się, czy starczy mi sił, by dotaszczyć te cholerne torby do domu, gdy ją zauważyłam. Mała postać w cienkiej kurteczce siedziała pod starym dębem, obejmując kolana rękami. Najpierw pomyślałam, że mi się przywidziało. Kto w zdrowym rozsądku zostawiłby dziecko samego między drzewami w taką pogodę? Dziewczynko, czyja jesteś? Zawołałam, podchodząc bliżej. Podniosła głowę, blada twarzyczka, wystraszone oczy i milczy, tylko mocniej się otula. Zgubiłaś się. Gdzie są twoi rodzice? Cisza, tylko drżą jej wargi. Przecież ty zupełnie zmarzłaś. Postawiłam torby i usiadłam obok niej. Nazywam się Tetiana Iwanowna. A ty jak masz na imię? Sołnie ledwo słyszalnie wyszeptała. Sołnie, chodź do mnie do domu. Napoję cię gorącą herbatą, rozgrzejesz się, a potem ustalimy, skąd jesteś. Nieśmiało kiwnęła głową, a ja jedną ręką chwyciłam torby, drugą jej lodowatą dłoń i tak poszliśmy. Ja dysząc pod ciężarem ziemniaków, ona cały czas obok, jak mały wróbelek. W domu najpierw owinęłam ją w koc, włączyłam grzejnik i postawiłam czajnik. Barsiuk, zwykle obojętny na gości, od razu wskoczył jej na kolana i zaczął mruczeć jak traktor. Patrz, spodobałaś mu się, uśmiechnęłam się, wyciągając ciasteczka. A on u mnie jest wybredny. Tak po prostu do nikogo nie podejdzie. Sołnie nieśmiało pogłaskała kota i zauważyłam, jak nieco rozluźniły się jej ramiona. Sonkę, ile ty masz lat? Chyba 5, a czy znasz swoje nazwisko? Albo gdzie mieszkasz? Pokręciła przecząco głową i poczułam, jak wszystko we mnie się ściska. Coś tu było nie tak, bardzo nie tak. Tego wieczoru nakarmiłam ją zupą i pierożkami dzięki mojemu zwyczajowi pieczenia na zapas. Ułożyłam ją do snu w moim pokoju, a sama rozłożyłam się na kanapie w salonie. Całą noc nie mogłam zasnąć, dzwoniłam na policję, do administracji sąsiednich wsi, ale nikt nie zgłaszał zaginięcia dziecka. Minął tydzień, potem drugi.
Sonie powoli zaczynała się otwierać, zaczęła się uśmiechać, zwłaszcza gdy czytałam jej bajki przed snem, ale o tym, jak znalazła się na drodze, nic nie pamiętała lub nie chciała pamiętać. Gdy inspektor do spraw nieletnich kolejny raz rozłożył bezradnie ręce, zrozumiałam, że muszę coś zrobić. Sama myśl o domu dziecka wzbudzała we mnie mdłości, w końcu była nieletnia. Sonie. Zawołałam ją pewnego wieczoru, gdy siedziała przy stole, rysując z wysuniętym z wysiłku językiem. Chcesz u mnie mieszkać? Na zawsze. Zamarła, ściskając ołówek, potem podniosła na mnie oczy. Naprawdę mogę? Tak, będziesz moją córeczką. I Barsiuka też mogę zostawić. Roześmiałam się. Barsiuka też. Zeszła z krzesła, podeszła do mnie i nagle mocno mnie przytuliła, a ja, gładząc ją po głowie, pomyślałam, co będzie, to będzie, jakoś sobie poradzimy. Potem oczywiście zaczęły się wizyty w urzędach, zbieranie dokumentów, kontrole, ale to już inna historia. Pamiętam, jak pierwszy dzień w szkole. Sonie wczepiła się w moją rękę, jakby prowadzono ją do klatki z tygrysami, a nie do pierwszej klasy. Nowa sukienka w groszki, białe kokardki, które godzinę próbowałam zrobić symetrycznie, wszystko jak należy. Mamo, a co jeśli mi się nie uda, szepnęła, gdy zbliżałyśmy się do szkoły. To, mamo, do dziś ciepłem odbija się gdzieś pod sercem. Po raz pierwszy tak mnie nazwała miesiąc temu. Gdy leżałam z temperaturą prawie 40 stopni, przyniosła mi filiżankę herbaty, rozlewając po drodze połowę. Oczywiście, że ci się uda. Jesteś taka mądra. Przykucnęłam przed nią, poprawiając kokardkę. A co jeśli będą się ze mnie śmiać? Spuściła wzrok. Wiedziałam, o co chodzi. W wiosce wszyscy się znają. Historia znalezionej sieroty już obrosła tuzinem wersji, jedna bardziej niedorzeczna od drugiej. Wiesz co? Wyciągnęłam z torby mały notes z kotkami na okładce. Proszę, weź go. Będziesz tam zapisywać wszystkie ciekawe rzeczy, które się nauczysz. A wieczorem mi o nich opowiesz. Zgoda. Kiwnęła głową, przyciskając notes do piersi. I poszłyśmy dalej. Pierwsze miesiące nie były łatwe. Sonie bardzo się starała, ale matematyka przychodziła jej z trudem. Za to na lekcjach rysunku nie do poznania. Cicha dziewczynka przemieniała się, gdy brała do ręki kredki. Tatiano Iwanowno, proszę na chwilę. Kiedyś po zebraniu rodzicielskim zawołała mnie Marina Pietrowna, nauczycielka rysunku. Napięłam się. Nauczyciele zwykle nie zatrzymują tak po prostu. Sonie ma niezwykły talent. Proszę, zobaczcie. Wyjęła album. Na kartce był pejzaż. Nasza ulica jesienią. Ale jak ona to zobaczyła? Każdy listeczek, każda kałuża z odbiciem nieba. Trzeba to rozwijać. W mieście jest szkoła artystyczna.
Westchnęłam. Szkoła artystyczna to pieniądze. A my z biblioteczną pensją ledwo wiązaliśmy koniec z końcem. Pomyślę o tym, odpowiedziałam. Wieczorem, gdy Sounie odrabiała lekcje, a ja gotowałam kolację, ktoś zapukał do drzwi. Na progu stała babcia Zina, nasza sąsiadka. Taniu, tu to. Podała mi siatkę. Jabłka mi w tym roku obrodowały. Dziewczynie witaminki się przydadzą. I konfitury malinowe. Zmieszałam się. Ależ, Zinaido Nikołajewno. Proszę, proszę. Machnęła ręką. A tak w ogóle to czasem dorabiam sobie. Mieszkania w mieście sprzątam. Jeśli chcesz, mogę cię polecić. Płacą nieźle. I tak zaczęły się moje czarne weekendy. 2 razy w miesiącu jeździłam do miasta na sprzątanie. Sounie zostawała z babcią Ziną, która uczyła ją piec ciasta i opowiadała historię. Pod koniec klasy pierwszej mieliśmy już pieniądze na szkołę artystyczną. Prawda, dojeżdżać musieliśmy 2 autobusami. Ale Sounie ani razu się nie poskarżyła. Problemy zaczęły się w gimnazjum. Wiek nastoletni to trudna sprawa. A tu jeszcze te wieczne pytania o przeszłość. Dlaczego mnie porzucili? Zapytała kiedyś wieczorem, gdy piliśmy herbatę. Byłam zła. Ścisnęło mnie w sercu. Sounie, posłuchaj. Nie, to ty posłuchaj. Zerwała się z miejsca, przewracając filiżankę. Normalni ludzie wiedzą, kim są ich rodzice, a ja jestem nikim. Podrzutkiem. Przestań. Prawda boli, co? Wybiegła z kuchni, trzaskając drzwiami tak, że odpadł kawałek tynku. Barsiuk, stary i jeszcze bardziej otłuszczony, przestraszony schował się pod kanapę. Nie poszłam za nią, wiedziałam, że to nic nie da. W takich momentach lepiej dać jej ochłonąć. Siedziałam w kuchni, mechanicznie wycierając kałużę herbaty i myśląc, czy czegoś nie robię źle. Może wtedy powinnam była, trzasnęły drzwi wejściowe. Zerwałam się. Dochodziła 10 wieczorem, Sounie. Cisza w odpowiedzi. Zarzuciwszy kurtkę, wybiegłam na dwór. Mrzawka. Co chwila nie działała latarnia. Gdzie ona mogła pójść? Obiegłam całą ulicę, potem sąsiednią. Zajrzałam na plac zabaw. Pusto. W głowie kłębiły się przerażające obrazy, Maini Esi, wypadki, psy. Znalazłam ją na starym cmentarzu. Siedziała na ławce obok grobu babci Zini, która zmarła rok temu, Sounie.
Podniosła głowę, cała mokra, zęby jej stukały, przepraszam, wyszeptała. Nie chciałam, milcząc, zdjęłam kurtkę, narzuciłam jej na ramiona i usiadłam obok. Wiesz, odezwałam się po długiej chwili ciszy. Kiedy cię znalazłam, myślałam, że pobyjesz trochę i trafisz do domu dziecka albo do krewnych, jeśli się znajdą. A potem zaczęłaś rysować te bazgroły na tapetach, to były jednorożce. Oburzyła się przez łzy, tak. Szczególnie ten fioletowy z trzema ogonami. Uśmiechnęłam się i wtedy zrozumiałam, że nigdzie cię nie oddam, bo jesteś moja. Nie z krwi i kości, ale z serca. I nie obchodzi mnie, kim są twoi prawdziwi rodzice. Dla mnie jesteś ty, wtuliła się we mnie i rozpłakała. Siedzieliśmy tak chyba z 10 minut. Przemoczone, zmarznięte, ale jakoś oczyszczone, mamo, powiedziała, gdy wracałyśmy do domu, mogę pomalować moją sypialnię na lila, nie wiem, na jaki odcień, fioletowy czy różowy. Wzruszyłam ramionami, spróbujmy obu. Następny weekend spędziłyśmy, malując ściany. Tak naprawdę do końca nie wiedziałam, jaki kolor wyszedł. Ale Sounie była szczęśliwa. Do 15 urodzin była pewna, że chce zostać artystką. Jej prace regularnie wygrywały konkursy powiatowe. Jedną nawet wysłali na wystawę regionalną. Mamo, zobacz. Wbiegła do domu, machając jakimś papierkiem. Zaproszono mnie na warsztaty w szkole artystycznej. Na cały tydzień do miasta. Zrobiło mi się zimno. Tydzień w mieście. To zakwaterowanie, wyżywienie, materiały, wspaniale. Wycedziłam uśmiech, kiedy, za miesiąc, usiadła obok mnie na kanapie. Wyobrażasz sobie, będzie tam prawdziwy artysta z stolicy. Będą nas uczyć malować farbami olejnymi. Wieczorem wyjęłam oszczędności. Niewielka część tego, co odkładałam na jej studia. Policzyłam, powinno wystarczyć. A tam coś wymyślimy, ten tydzień wszystko zmienił. Sounie wróciła inna. Dojrzalsza. Z błyszczącymi oczami i mocnym postanowieniem, by po 9. klasie iść do szkoły artystycznej, a co ze szkołą? Zdumiałam się, zdaję eksternistycznie. Nauczyciel powiedział, że mam duże szanse na studia dzienne. Wyobrażałam sobie, jak ona wyjeżdża do miasta, a ja zostaję sama w tym domu, każdy kąt przesiąknięty wspomnieniami. Jak będę czekać na jej listy i rzadkie weekendowe przyjazdy. Mamo, usiadła obok, chwyciła mnie za rękę. Nie wyjadę na stałe. Będę przyjeżdżać co weekend. A potem wrócę i założę tu pracownię artystyczną dla dzieci. Zobaczysz, patrzyłam na nią. Już nie dziecko, ale jeszcze nie dorosła. Mocna linia podbródka.
Oczy zieleniące się, gdy się denerwuje, moja dziewczynka. Kiedy zdążyłaś tak urosnąć, no dobra, powiedziałam. Ale pod jednym warunkiem, jakim będziesz mi przysyłać wszystkie swoje prace. Chcę jako pierwsza oglądać twoje arcydzieła, roześmiała się i mocno mnie przytuliła, tej nocy długo nie mogłam zasnąć. Wyszłam na ganek, usiadłam na starej ławce. Gdzieś w oddali szczekały psy. Pachniało dojrzałymi jabłkami z dawnego sadu babci Zini, dziwnie skonstruowane jest życie. Idzie sobie, idzie utartym torem. A potem nagle, bum! I wszystko się zmienia od jednego spotkania na drodze. Jednej decyzji, jednej chwili, mamo, czemu nie śpisz? Sonia wyszła. Owinięta w płaszcz. Usiadła obok, oparła głowę na moim ramieniu, tak, o tym, jak szybko urosłaś. Zamilkła na chwilę, potem powiedziała, wiesz, czasem myślę. A co, gdybyś wtedy mnie minęła? Gdybym znalazła się w innym miejscu, nie wiem. Objęłam ją ramieniem. Pewnie tak miało być, siedzieliśmy na ganku do świtu, snując plany na przyszłość i wspominając przeszłość. A rano zaczęłam zbierać dokumenty do nauki eksternistycznej. Jej gotowość do podjęcia studiów stała się naszą wspólną sprawą. Pracowałam na dwóch etatach. Ona uczyła się nocami, przygotowując się do egzaminów. Czasem wydawało się, że nie damy rady, że się załamiemy. Ale daliśmy radę. Ona dostała się na studia, czas w mieście zmienił Sonię. Jakby rozwinęła skrzydła. Przyjaciele, wystawy, wieczory twórcze. Na pierwszym roku dzwoniła codziennie, potem rzadziej, ale zawsze przysyłała zdjęcia swoich prac. Drukowałam je i wieszałam na ścianach. Wyszła całkiem niezła galeria, dom bez niej wydawał się niezwykle cichy. Nawet Barsiuk, który do tej pory zmienił się w prawdziwego staruszka, szukał kogoś. Mamo, tylko się nie martw, powiedziała kiedyś przez telefon. Ale chyba znalazłam sposób, by dowiedzieć się czegoś o mojej przeszłości, ścisnęło mnie w środku. Co masz na myśli, pamiętasz tę kurtkę, w której mnie znalazłaś? Wciąż ją masz, oczywiście, że ją przechowywałam. W podszewce była metka z nazwą Atelier, znalazłam to miejsce. Wciąż istnieje. Może pamiętają, kto zama tę kurtkę, milczałam, nie wiedząc, co opowiedzieć. Z jednej strony rozumiałam jej pragnienie poznania prawdy. Z drugiej, mamo, jesteś tam, tak, kochanie. Tylko czy na pewno chcesz to wiedzieć, zamilkła na chwilę, potem cicho powiedziała, trzeba zamknąć te drzwi, bo inaczej będą wciąż uchylone, wyjęłam kurtkę. Wciąż pachniała naftaliną i jakoś dziwnie, jabłkami, pewnie od sąsiedztwa słoików z dżemem w komodzie. Tydzień później Sonia przyjechała do domu.
Chuda, z ciemnymi kręgami pod oczami, no i co? Zapytałam, sadzając ją przy stole i nalewając herbaty. Nic, pokręciła głową. Zmienił się właściciel. Wszystkie stare księgi zamówień zniknęły. Ślepy zaułek, nagle wybuchła płaczem. Pierwszy raz od wielu lat, wiesz, co jest najśmieszniejsze. Nawet nie wiem, czego chciałam. Znaleźć ich, a potem co, przytuliłam ją, gładząc po plecach, moja droga. Naprawdę. Otarła oczy. Wyobraź sobie, gdybym ich znalazła i co? Powiedziałabym, cześć, jestem tą samą dziewczynką, którą porzuciliście lata temu. Co u was? Gorzko się uśmiechnęła. A potem wsiadłabym w autobus i pomyślałabym, że to oni coś stracili, a nie ja. Stracili szansę, by patrzeć, jak rosnę, jak idę na studia. A ty? Ty przez cały ten czas byłaś przy mnie. To ty jesteś moją prawdziwą mamą, nie ta, która mnie urodziła. Milczałam, bo nie mogłam mówić. Gule w gardle mi przeszkadzała. Pamiętasz ten dzień, gdy mnie znalazłaś? Nagle zapytała. Oczywiście. Pamiętam więcej, niż mówiłam. Powiedzieli, żeby Sounie zaczekała w samochodzie. Siedziałam tam prawie dobę, aż ty nie przyszłaś, wstała i podeszła do okna. Wiesz, co zrozumiałam? Czasem ludzie odchodzą z twojego życia, by zrobić miejsce dla innych, prawdziwych. 2 lata później Sounie zorganizowała swoją pierwszą indywidualną wystawę. Przyjechałam do miasta elegancka i przejęta, w jej ulubionych kolorach. Galeria była pełna ludzi, modnie ubrane kobiety, mężczyźni w drogich garniturach, artyści z bródkami. Wszyscy dyskutowali o obrazach mojej dziewczynki. A ja chodziłam od pracy do pracy, a serce gotowe było wyskakiwać z dumy, a oto i główna bohaterka dnia. Rozległ się głos za moimi plecami. Mężczyzna w twedowej marynarce wyciągał do mnie rękę. Pani jest matką Sofii? Jestem jej nauczycielem malarstwa. Wie pani, pana córka ma niezwykły talent. Potrafi dostrzec duszę rzeczy. Moja córka, jak dobrze to brzmiało, mamo. Sounie przeciskała się do mnie przez tłum. Chodź, chcę ci coś pokazać. Poprowadziła mnie do dużego obrazu w głębi sali. Na obrazie zobaczyłam naszą starą drogę. Tę samą, dziurawą, z kolejnami po traktorach. Olbrzymi dąb, którego zawsze nazywaliśmy dziadkiem. Rozłożył swoje sękate gałęzie. A pod nim dwie sylwetki. Ja z siatkami na zakupy. O Boże, nawet ten mój niezgrabny zielony płaszcz namalowała. I maleńka Sounie w tej samej niebieskiej kurteczce. Trzymamy się za ręce, a wokół tańczą rude liście. I wiecie, co jest w tym najdziwniejsze? Skądś z góry, przez szare chmury, przebija złoty promień światła. Dokładnie jak wtedy, tamtego dnia. Nawet tego nie pamiętałam. A ona to zapamiętała, to nazywa się spotkanie, cicho powiedziała Soumie.
Podoba ci się? I całe nasze życie przelatywało przed oczami. Pierwsze kroki, pierwsze radości i urazy, wzloty i upadki, kłótnie i pojednania. 25 lat, które przemknęły jak jeden dzień. Dziękuję, wyszeptałam. To ja ci dziękuję. Za wszystko, mocno mnie objęła. Wieczorem siedzieliśmy w jej wynajmowanym mieszkaniu i rozmawialiśmy o wszystkim. Na ścianie wisiało zdjęcie Barsiuka. Odszedł zeszłej zimy, cicho i spokojnie we śnie. Nagle Sonia się ożywiła, mam dla ciebie wiadomość. Pamiętasz, mówiłam o pracowni artystycznej w naszej wsi? Kiwnęłam głową, więc złożyłam wniosek o grant i zrobiła pauzę, udało się. Teraz będziemy mieć własną pracownię. W naszej wsi? Nie mogłam uwierzyć, a co w tym dziwnego? Wzruszyła ramionami. Też tam dzieci rosną, też potrzebują sztuki. A poza tym, spod oka spojrzała na mnie, ktoś będzie musiał nad tobą czuwać na starość, ach ty. Żartobliwie zamachnęłam się na nią ręcznikiem. Najpierw trzeba będzie trochę wyremontować dom. Bo werandę zupełnie rozłożyło i płot się pochylił, podsunęłam i sad zarósł, zaśmiałyśmy się razem. Przed nami tyle planów, tyle nadziei. A obraz, spotkanie wisi teraz w naszym salonie. I za każdym razem, gdy na niego patrzę, myślę, jak cudownie skonstruowane jest życie. Czasem wystarczy po prostu nie przejść obok, by odnaleźć to, co najważniejsze.